Witam serdecznie na moim kanale, przed wami kolejny odcinek serii Tomb Raider. Gramy w Shadow of the Tomb Raider. Ostatnio mieliśmy przygodę z czymś, co nazwałem leśne ludki.
Nie dam rady. Więcej nie uniosę.
Była trochę obawa, że zbraknie nam amunicji, ale na tym poziomie trudności dość dobrze jest zaopatrzone. Czyli taki, taka przestroga, jak ktoś robi to na najwyższym poziomie trudności, że w tym momencie w tych jaskiniach możecie mieć trochę problem z dostępnością. Brak sprzętu wspinaczka w powiszących ścianach wymaga sprzętu wspinaczkowego. Ok. Czyli tam byśmy pewnie mogli do jakichś grobowców się dostać, tak? Czy, czy my gdzieś tutaj znajdziemy ten sprzęt wspinaczkowy? No coś ciężko w tej leży idzie do przejścia. <clears throat> No i w dalszym ciągu pytanie jest, gdzie jest skrzynia, tak?
To może pomóc.
O, sprzęt do wspinaczki. Tak jak mówiłem. Coś czuję, że coś tu na nas wybiegnie zaraz. Dobrze, mamy nasz shotgun. Zdobyto nowy sprzęt. Sprzęt wspinaczkowy, okej. Zobaczmy teraz, czy tutaj nic nigdzie nie ma w tej obozie tego wspinacza. No nie, nie wiem. Muszę powiedzieć, że dość ciekawe miejsce sobie wybrano wspinaczki. No ale tam, gdzie leży coś potrzeba, to zawsze się znajdzie. <clears throat> Ciekaw jestem, ile jeszcze gry zostało, bo tak naprawdę jesteśmy już w momencie dość zaawansowanej eksploracji. No teraz tak, jak ja mam tam skoczyć? Hmm. Może jednak to z tamtej strony? No już ciekawe, co z tą skrzynią się też stało. Zobaczymy, dowiemy się. No to chyba stąd miałem skoczyć tutaj. Dobra, i teraz skocz i naciśnij E, aby zaczepić się na nachylonej ścianie, ok. No, do tych ciapków to dość dobre jest. Te buty, raki, czy coś takiego. Zejdź, naciśnij W, aby zejść z nachylonej ściany, spacja, aby skoczyć półkę wyżej. No to chyba półkę wyżej musimy. Hmm, nasi leśni ludkowie tutaj musieli być. Coś czuję, że to jeszcze nie koniec przygody z leśnymi ludkami.
Okej. Coś mi tak podpowiada, że tutaj musimy się wbić. To znajdywanie sprzętu, te ulepszanie to takie nie Tomb Raiderowskie. Znajdywanie jeszcze ok, ale ulepszanie to nie. Skok na bok. Okej. No ale coś się dzieje, coś się robi, tak? Tutaj mamy fajne widoki. Pewnie tam się będziemy chcieli dostać. Ładne pejzaże nam zafundowała gra. Brzmi jak trójca. Zjeżdżanie. Tutaj też działa zjeżdżanie, więc pyk. Okej. No i jakby co, to możemy tam się zawsze zaczepić. Już może tam będziemy musieli zejść, to jeszcze zobaczymy. Tak, ale co tak. Więcej życia w tej krainie. Może już koniec za światami. Okej. Chyba jeszcze trochę się pobrudzimy. Ale nie jest to jakieś coś strasznie trudnego. Przynajmniej ładne krajobrazy możemy podziwiać. No i teraz będziemy pewnie tam się wspinać, a jak? Okej. I teraz tutaj, dobra. Gra tak trochę nas prowadzi po takiej ścieżce.
Muszę skoczyć. Nie ma innego sposobu.
Ohoho! Takie buty, dobra. No i gdzieś się dostaliśmy, tak? Zobaczmy, co my tutaj mamy. Nic ciekawego. Tutaj mamy jakieś lekkie przejście. No i coś taka muzyczka podpowiada mi, że zaraz znowu będziemy naszych kolegów mieć na ogonie, także szybkie sprawdzenie, przeładujmy te bronie pozostałe. Dobra. Hmm. Błękitny lazur. Nabierzmy powietrza. Raz, dwa, trzy.
Jak zwykle praca kamery jest cudowna. Tak jak mówiłem, na co jak na co, ale na pracę kamery to można ponarzekać w tej grze. Uuu, piranie nas jedzą. Chyba że uda nam się uciec od nich. Nie, nie uda nam się od nich uciec. Czyli tutaj musimy się zagłębić w tą trawę. Nie przewidziałem tych piranii. No ale poszliśmy na ładnego nurka. No i teraz płyniemy tam. Po raz kolejny, pamiętając o tych piraniach. Teraz kamera nam dobrze zagra. Pięknie. Okej, i teraz gdzie są nasze piranie przemiłe? Chowamy się tutaj. Albo płyniemy tędy. Gdzie one są? One za nas popłyną, czy coś? Za nami popłyną, znaczy. Okej, poszło. Czyli nie wiem, w którą stronę one płyną. Jeszcze raz muszę to zobaczyć na spokojnie. Wydaje mi się, że muszę płynąć tak jak płynąłem, co mnie zjadły za pierwszym razem i tam w tych krzakach zostać. Dobra, jeszcze raz to samo. Będziemy mieli trochę skakania pięknego. Okej. Gdzie są nasze kolegi? No nie wiesz. One za nami tu popłyną? Nie, ale musimy się na pewno wynurzyć, nabrać powietrza. No i jeszcze raz to samo. Czy to jest wystarczająco ukryte? Nie. Masakra. No i gdzie są te piranie?
Dobra. Dość szybko Lara pływa, także jest dobrze. I wracamy z powrotem do ukrytego miasta, czyżby? Dobra. Mamy tylko znowu nasz łuk tutaj. No dobra, zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. <clears throat> Czyli wszystkie bronie pochowała nasza koleżanka Lara. Tutaj mamy jakieś ognisko. Czy to już jedno z tych, co wcześniej zaznaczyliśmy? Nie. Odkryto nowy obóz, dzielnica rybacka. Okej. Zaznaczamy sobie w tej dzielnicy rybackiej
Boginie, zwierzęta, cokolwiek to jest, naprawdę nie ma znaczenia, kiedy cię goni.
trzy punkty.
Kto pozostawił przedstawienia czapli i zaćmienia? Muszę pomówić o nich z Unuratu.
Hmm. Coś by nam się przydało jeszcze podbić tutaj. Może dajmy to, nie wiem, czy z tego skorzystam, ale broni nie ulepszamy. No i teraz okej, tam coś jest, to pewnie jakiś e, grobowiec, skoro tak blisko mamy też ognisko.
Nie rozumiem, o co tutaj.
Odkryto monolit. Okej. Przepływajmy sobie. Tutaj nie widzę żadnych zagrożeń w tej wodzie. Zresztą oni się kąpią. Tutaj też jakieś materiały byłyby.
Lara, jeśli mnie słyszysz...
Odkryto zleceniodawcę.
Jestem!
Nie jesteśmy u Unuratu. Jesteśmy w pobliskiej jaskini. Przy wejściu widzieliśmy czaple i zaćmienie.
Idę!
Okej. No to gonimy. Gdzie to w takim razie na tej mapie jest? Jaskinia czaszek. Hmm. Czyżby to tutaj gdzieś na dole było? Trudno powiedzieć, gdzie ta jaskinia rebeliantów jest. No to nie mówcie, że nie będę mógł tu wejść teraz.
Hmm. Coś czuję, że biegam w kółko. Tutaj wygląda na jakąś jaskinię. Nie.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
Tutaj byliśmy.
Matun yuchalpetan
Hmm. Czy to wejście nie było gdzieś tam w tej głównej? Zobaczmy to jeszcze raz. My tam na górę. No nie. Tyłem. To jeszcze gdzieś do góry się da wejść. Zaktualizowana mapa.
Opisuję coś, co jest blisko.
Jumtsile.
Samotny wartownik strzeże mnie i swoich zbiorów.
Nie, my udajemy się tutaj. W tym celu wracamy się.
Ma
Wydaje mi się, że, że coś po prostu przeaczam gdzieś.
Matun yuchalpetan
Tu jest tylko plecak odkrywcy. Hmm. Wszystko mówi, że to jest gdzieś tu.
Hachtalan inwilik ka
Ale tu nie ma nigdzie wejścia. Hmm. Tutaj coś się świeci.
Hmm. Czy tu była jakaś jaskinia? Dwa razy chyba tego przechodziłem, ale spoko.
Może mogą zapewnić wsparcie. Masz wszystko?
To była pułapka. Skrzynia zniknęła i... Schwytano Unuratu.
Słyszeliśmy. Pracujemy nad planem.
Zobaczmy, co to za plan nie wymyślą.
Trzymają ją w więzieniu przy starej świątyni. Hakan atakował i też go pojmano.
Zaatakujemy most prowadzący do więzienia.
Agresywnie. A co jeśli tam wejdę, uwolnię ją i dam sygnał do ataku?
Może się udać. Etzli sprawdza świątynię w górnej dzielnicy. Może znajdzie drogę.
Porozmawiam z nim.
Jak ją wyciągniesz, przyjdzie wsparcie.
Brzmi nieźle.
Dla siły i bezpieczeństwa.
Dziękuję.
Lara!
Wydostanę ją.
Zobaczmy, co będzie się działo w więzieniu w takim razie.
Serio? Wierzysz w to? Pff, wielki Sinchichika i tarcza twórcy epoki.
Okej.
Sama siebie posłuchaj.
Tu jest jakieś ognisko do odpalenia, czy coś? Ym, tam jest ognisko.
Aby pokonać Kukulkana.
Kukulkana, to jakieś pewnie ich bóstwo. Dobra, tu jest dużo zadań pobocznych, więc
Powinnam coś zrobić.
no dobrze, że znaleźliśmy tutaj taki punkt. Dobra, nasz kolega siedzi. Dobra, my ruszamy w drogę. Ciekaw jestem, czy ja się mogę w tym stroju tak publicznie pokazywać.
Mehen Shulub.
Bądźcie wszyscy przeklęci.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Zalecam ostrożność. Rozbiliśmy powstanie, lecz oni wciąż tu są. W pojedynkę jesteś celem.
Dam sobie radę z każdym napotkanym buntownikiem.
<laughs> Dobrze powiedziane. Nie mają z nami szans. Ale fakt, że walczyli jak demony.
Walczył o swoje przetrwanie.
Okej, czyli ten strój nam pozwala przejść przez ich, e, no można powiedzieć, gwardię.
Ilu żołnierzy już padło? Więcej rebeliantów niż wyznawców.
Jachebanu chik in topikonop. Chen jumpel batelil uchelbi shunaje.
Bey xan in tuukul, mina'an u nuk'ulo'ob ma'alob yéetel mix uts kantsanilo'obi', ts'o'okili u jéets' táantike'.
Beyli kun uchulo. Jach wajel umbinton utzil waminan kukulkantik wignalone?
No i wszędzie ten Kukulkan się pojawia.
Yete la kuxtalexke nabotesh. Mixbal winikesh.
Pewnie to ich bóstwo. Zobaczmy, co tutaj mamy.
La pule tamisa.
Main ka'ato'on tu jutuk.
No, nowy obóz. Rozwijmy go tutaj.
Dominguez pojmał Unuratu.
Ostatnie odcinki były takie dłuższe, teraz tutaj ogarniemy się i myślę, że w tym odcinku sobie...
I pojmani buntownicy na pewno stracą ich dla przykładu.
Aha, teraz nie mamy innych broni.
Boże, co za bałagan.
Zobaczmy, czy mamy jakiś strój, ale na razie nie możemy ich zmieniać. Wyposażenie. Wszystko to już uzyskano. Naszego łuku nie możemy ulepszać, czy możemy? Możemy zrobić te ostatnie ulepszenia? Tak, no to zwiększy sobie, sobie szybko strzelność. No i znowu musimy siedem jeszcze skór dozbierać. Dobra. Na dzisiaj skończymy. Dotarliśmy do koszarów więzienia. Będziemy próbować uratować królową. W następnym odcinku zobaczymy, jak rozwinie się sprawa z skrzynką. Ja dziękuję za dotrwanie do tego takiego troszeczkę krótszego odcinka. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Jeśli się podobało, stawcie lajki i subskrypcje. Pozdrawiam.